Pociąg specjalny dla Gazety Polskiej ze stacji Warszawa Wschodnia do stacji Budapeszt Nyugati stoi na torze drugim przy peronie trzecim. Pociąg tylko dla zorganizowanej grupy.
Po co my na te Węgry jeździmy?
No, Polacy jeżdżą na Węgry od setek lat, nawet jak nie było pociągów. I Węgrzy też do nas przyjeżdżali. A dzisiaj jest jakiś taki bardzo szczególny moment. Ja cztery lata temu powiedziałem, że nadchodzi czas wolnych narodów, jak byliśmy na święcie węgierskim. No dzisiaj mamy wolną Ukrainę, chociaż no, w stanie wojny, ale jednak wolną od wpływów rosyjskich. Węgry też pokusiły się na to, żeby budować swoją samodzielność w Europie i Polska się pokusiła. Czyli te trzy największe państwa w tym regionie, e, można powiedzieć, zaczęły budować własną politykę i zaczynają szukać metod współpracy. Byliśmy niedawno na Litwie, też szukając jakiegoś kontaktu, jak odbudować popsute przez poprzednie rządy, rządy stosunki. No musimy w tym regionie walczyć o to, żeby po pierwsze narody ze sobą się skontaktowały, rozumiały, nie bały się, tak? To znaczy najbardziej zależy Rosjanom, często też niestety innym krajom Unii Europejskiej, szczególnie Berlinowi. Ale też jest taki moment Wielkiego Święta, no przecież jest to święto polsko-węgierskie, powstanie w Budapeszcie, a potem na całych Węgrzech, było kierowane przez, przez generała Bema. Tysiące polskich oficerów brało w tym udział. Przeciwko dwóm zaborcom, którzy okupowali Polskę, walczyliśmy razem z Węgrami. Powstanie może nie zakończyło się sukcesem militarnym, ale ostatecznie dzięki temu Węgry zwiększyły swoją suwerenność. I ta walka miała sens, a poza tym no, była to wspólna walka oparta na przyjaźni, która trwała od czasów Unii Polsko-Węgierskiej, która zaczęła budowę takiej pierwszej Rzeczpospolitej, jaką nazywano Jagiellońską, a tak naprawdę wzięła się jeszcze z czasów piastowskich.
E, widać, że i prezydent Duda, i premier Szydło próbują budować to porozumienie Europy Środkowej. Uda się zrobić tak, żeby e, kraje Europy Środkowej miały taki zdecydowany głos w Unii, jednolity?
No, pewnie wspólny głos we wszystkich sprawach nie jest możliwy, bo niektóre interesy się różnią, ale y, można budować wspólnotę interesów, czyli szukać y, tego, co nas łączy. Na pewno łączy nas zagrożenie przed Rosją. W przypadku Węgier to może najtrudniejszy temat, ale no, jeżeli będzie dobra propozycja, jeżeli Polska i inne kraje będą miały dobrą propozycję, to, to Węgry nie będą musiały się opierać na, na, na współpracy z Rosją. Trzeba pamiętać, że w chwili kryzysu to Orban najmocniej wypowiedział się w obronie Polski. Notabene laureat Gazety Polskiej. Wielu ludzi dziwiło się tej nagrodzie. Tak? Dzisiaj widać, jaki ona miała sens. Tak? To budowanie tych relacji musi trwać latami, musi być zrozumienie dla wspólnych interesów. Orban to rozumiał.
Ściśle współpracujemy z klubami Gazety Polskiej, wydaje nam się to naturalne. A po drugie dlatego, że uczestnictwo w węgierskim Narodowym Święcie Niepodległości, tak jak e, Węgry uczestniczą e, w, jakiejś tam, w jakimś tam stopniu w polskich uroczystościach, uważamy w tej sytuacji za naturalne i konieczne.
E, Czy ten y, sojusz taki mm, zarysowujący się Grupa Wyszehradzka, która robi się coraz bardziej wpływowa w Europie, y, będzie odgrywała rolę istotną w Europie?
Mamy taką nadzieję i to nie Grupa Wyszehradzka, tylko Międzymorze.
Aha.
E, ale myślę, że dobre początki, e, wymagające ciągłej pielęgnacji jakoś tam już pomału widać.
Czy o przyjaźni polsko-węgierskiej to chyba wiadomo nie od dzisiaj. Raz Węgrzy byli w potrzebie i Polacy im pomagali, raz Polacy byli w potrzebie i Węgrzy im pomagali. Yy, pomagają. Yy, to znaczy w chwili obecnej, kiedy Węgrzy deklarują, że nawet gotowi, gotowi by byli przelewać za Polskę krew, to jest pociąg specjalny, yy, w którym jedzie kilkaset osób. Natomiast sporo osób jedzie autokarami, samochodami, niezależnie od pociągu, bo jeżeli ktoś jest z Wrocławia, Opola, Szczecina, jemu jest wygodniej wsiąść w samolot i udać się bezpośrednio do Budapesztu, niż jechać pociągiem całą tą długą trasę.
A jak się przyjmuje Polaków na Węgrzech?
To znaczy, myślę tak, że tak jak Węgrów w Polsce, optymistycznie. No, w czasie pierwszego wyjazdu Węgrzy po prostu całowa- klękali i całowali polskie flagi. Także to był moment no, niezwykle wzruszający. No.
Pierwszy raz na Węgry?
Pierwszy raz. Bardzo szczęśliwa.
Trzeci. Koleżanka też trzeci.
Trzeci, trzeci.
Poprzednie jakie wspomnienia?
Pierwszy był rewelacyjny, po prostu tak wspaniale było, że coś niesamowitego, nie, niezwykłego. Poznaliśmy Węgrów, ludzi, z którymi mamy trudności w porozumiewaniu się, bo jest bariera językowa, ale y, uczucia są na tej samej fali. Y, zaprzyjaźniliśmy się z tymi Węgrami, oni przyjechali do nas i spotykamy się z nimi regularnie w Krakowie, w Poznaniu. I teraz być może właśnie po tym wyjeździe na ich święto y, oni przyjadą do nas do Poznania y, w, w czerwcu. W czerwcu na święto y, powstania y, pięćdziesiątego szóstego roku. Y, taka sytuacja była, oni prawdopodobnie tak samo odczuwają jak i my, że oni z własnej inicjatywy, nawet nie, kiedy nie był zorganizowany wyjazd y, z Węgier do Polski, taki grupowy, oni sami indywidualnie przyjechali na obchody czerwca pięćdziesiąt sześć. To było y, w zeszłym roku.
Dwa lata temu już teraz, nie?
Tak? Dwa lata temu, tak. Także no,
Można powiedzieć, że się z Węgrami rozumiemy bez słów?
no tak można powiedzieć z całą pewnością, z całą pewnością, tak.
Bo słowami trudno się porozumieć.
Ale uczucia mamy te same i, i idee mamy te same. Łączy nas miłość ojczyzny, poczucie patriotyzmu. Wspólną mamy historię i to należy pielęgnować i dbać o to, żebyśmy byli w Europie państwami narodowymi, suwerennymi, żebyśmy każdy decydował o swojej ojczyźnie, a nie konglomeratem jakimś multikulti. Jesteśmy przeciw temu.
Po raz pierwszy.
Żeby zwiedzić Budapeszt, poznać Węgrów. No, uważam, że to wspaniały pomysł, żeby wspierać współpracę polsko-węgierską.
No właśnie, ja też um, bardzo mi zależy na tym, żeby poznać e, naszych przyjaciół, <laughs> Węgrów. E, Nie mamy zbyt wielu przyjaciół w, w tej części Europy, więc mm, tym bardziej mm, warto nawiązać tutaj jakieś relacje, kontakty. Może też będą jakieś takie trwalsze, głębsze relacje, jakieś kontakty, które będą utrzymywane przez długi czas.
Mamy nadzieję, że nawią- nawiążemy nowe znajomości. Zobaczymy Budapeszt.
Tak, no i też e, może właśnie e, bo w postawie Węgrów odnajdziemy pewne takie poparcie e, dla tego, co się teraz w Polsce dzieje, prawda? Myślę, że Węgrzy nas bardzo wspierają w tym, w tej takiej odnowie, która tutaj e, w Polsce się dokonuje. Także też jedziemy może trochę po takie wsparcie duchowe.